Dzień dobry, dzień dobry kochani. <clears throat> Witam w Szkole Maryi, w Szkole Matki, która jest szkołą życia, życia prawdziwego, życia z Boga i życia w Bogu, i życia Bożego w duszy ludzkiej. To nam przynosi ta szkoła, to nam przynosi ona, która w ten właśnie sposób, na różne sposoby, to jest jeden z. My jesteśmy <laughs> taką malutką ścieżynką, gdzieś tam tą neuronową ścieżynką w milionach dróg i sposobów, jakie stosuje mama wobec każdego dziecka, jakie stosuje Pan Bóg na drogach swojej woli. Kochani, to jest takie naturalne, zrozumiałe, że tak jak no, wy, który, które jesteście matkami czy ojcami, którzy jesteście i macie więcej niż jedno dziecko, to z każdym z nich, wobec każdego z nich stosujecie inną pedagogikę, prawda? A więc tych drużynek, tych, tych sposobów oddziaływania duszy, czy Maryi na, oddziaływania Boga na duszę, czy Maryi, jest, jest bardzo wiele. I tu ta nasza szkoła maleńka w te działania matczyne się wpisuje. I mama przychodzi do nas, a przez nią Bóg, chcąc przelewać w nas niebo, niebo samego Boga. Dzisiaj o takim pięknym wymiarze chronienia, bycia chronionym, bycia zaopiekowanym dowiemy się i mam nadzieję, że się w nas, w każdym z was wytworzy to doświadczenie: jestem chroniony, nie jestem pozostawiony sobie samemu. A więc w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. <clears throat> Idziemy sobie do tomu piętnastego, cały czas jesteśmy w tym samym tomie, jedenastego lipiec tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku. Znajdujemy takie słowa Pana Jezusa. <clears throat> Przepraszam. Córko moja, im większe jest dzieło, którego chcę dokonać, tym bardziej musi być wyjątkowa i niepowtarzalna istota, którą wybieram. <clears throat> Dzieło odkupienia było największe. Wybrałem tylko jedną istotę i przekazałem jej wszelkie dary, nieprzyznane nigdy wcześniej nikomu, aby mogła posiąść tak wielkie łaski, Tak wiele łask i stać się moją matką, i abym ja mógł w niej złożyć wszystkie dobra odkupienia. I aby zabezpieczyć moje własne dobry, dary, skoro została poczęta, aby mnie począć, okryłem ją światłem Trójcy Przenajświętszej, która się stała jej opiekunem i miała za zadanie kierować ją we wszystkim. Zobaczmy. Pan Jezus wybiera, Bóg wybiera Maryję, to jedno, jedyne stworzenie, którym chce obdarzyć takim przywilejem i zaczyna ją przyozdabiać i chronić i zaczyna w niej działać. I co tutaj nam mówisz, Panie Jezu? Że okryłeś Maryję światłem Trójcy Przenajświętszej, która się stała jej opiekunem i miała za zadanie kierować ją we wszystkim. Mowa o momencie od poczęcia do momentu wcielenia. Czyli Maryja, w Maryi pracowała cały czas od momentu jej zaistnienia w łonie Elżbiety, w łonie Anny, przepraszam, Trójca Święta. Rozumiemy teraz te piękne słowa Grignona de Montfort, że Maryja jest rajem Boga nigdy nie utraconym. Tutaj nie ma rozbratu, tu nie ma wyjścia z raju, tu nie ma przegranej, tu nie ma cienia myśli przeciwnej Bogu, cienia nawet impulsu, nie wiem czego tam, przeciwnego woli Bożej. Maryja i ta biała, piękna nasza figura też nam w jakiś sposób to mówi. Zobaczcie, ona jest cała bielutka, czyli cała wypełniona światłem. Maryja jest przepełniona światłem Trójcy Przenajświętszej. W każdym swoim słowie, geście, <clears throat> w każdym swoim czynie, akcie, w każdym swoim pragnieniu, w każdym swoim zachowaniu. Czym jest poruszana, czy kim jest poruszana? Światłem Trójcy, działaniem Boga. Za chwilę o tym Pan Jezus nam powie sam. Potem, kiedy zostałem poczęty w jej dziewiczym łonie, e, jako że byłem prawdziwą głową i pierwszym ze wszystkich kapłanów, podjąłem się zadania jej ochrony i kierowania w niej wszystkim, nawet jej biciem serca. Wow! Zobacz, nawet ciało Maryi, to niepokalane ciało, było kierowane przez odwieczne Słowo wcielone. Czyli całe człowieczeństwo Twoje, Matko, było poruszane przez żywego, działającego w Tobie Boga. <laughs> O miłości niepojęta. Maryjo, jesteś utkana ze światła, utkana z Boga. Jesteś żyjącą, e, żyjącą ikoną Boga, sakramentem Boga, hostią żywą, świętą.
O błogosławiona, o pełna łaski, mamo moja, o pełna światło, dotknięcie Ciebie jest dotknięciem Boga, spotkanie z Tobą jest spotkaniem z Bogiem, słuchanie Ciebie jest słuchaniem Boga, przyjęciem Ciebie jest przyjęciem Boga. I tak z całą resztą, o miłości niepojęta. <clears throat> I zobaczmy dalej. Działał w niej więc Chrystus już w człowieczeństwie, przez człowieczeństwo, strzegł jej, chronił i kierował nią. A kiedy umarłem, powierzyłem to zadanie innemu kapłanowi, którym był święty Jan. Patrzcie. Zobaczcie, jaka to jest niesamowita sprawa. Nie Piotr, tylko Jan. Mówi ci to coś? Tylko miłości, tylko miłującemu sercu, oddanemu do końca. Miłość oddaje wszystko do końca i powierza swoje sprawy i powierza ją, najpiękniejszą perłę we wszechświecie. <laughs> Duszy tak uprzywilejowanej, posiadającej wszelkie łaski wyjątkowej w zamyśle Bożym i w historii, nie chciałem pozostawiać aż do ostatniego jej tchnienia bez wsparcia mojego przedstawiciela. Czyż może uczyniłem to z innymi duszami? Nie, ponieważ nie posiadając tak wielu dóbr, darów i łask, nie potrzebowały takiej opieki i pomocy. Zobaczmy. Maryja powierzona opiece świętego Jana, nie pozostawiona sobie. Pan Bóg <clears throat> mówi nam tutaj, mi, mówisz nam tutaj miłości, że każdy twój dar, każda twoja łaska jest strzeżona, każda dusza obdarowana jest strzeżona, jest zaopiekowana. Nikt nie jest pozbawiony twojej opieki, a szczególnie jeśli dusza, zobaczmy, im w duszy więcej wzrasta Bożych darów, Bożego obdarowania, tym wzrasta też jakby stróżostwo, opieka, opatrzność nad tą duszą. Wow. Idźmy do jeszcze jednego tekstu, do tomu szesnastego z dwudziestego siódmego lipca dwudziestego trzeciego roku. Córko moja, tak uczyniłem przy wcieleniu. Najpierw zgromadziłem w mojej drogiej mamie wszystkie dobra, które były stosowne do tego, abym mógł zstąpić z nieba na ziemię. Potem się wcieliłem i złożyłem w niej depozyt mojego własnego życia. Z mojej mamy wyszedł ów depozyt jako życie dla każdego. Podobnie będzie z moją wolą. Zobaczmy, Gdzie jesteśmy, tak? W Maryi jest cały depozyt, wszystkie dary odkupienia, dlatego jest pośredniczką życia Bożego. Mówimy łask, pośrednictwa łask, ale co nam to mówi, pośrednictwa łask? Łaska taka, łaska taka. Nie, powiedzmy sobie wprost, bo tutaj jest to powiedziane. Pan Jezus nam to tutaj mówi. Złożyłem w niej depozyt mojego własnego życia. Ta łaska, którą to, co my nazywamy łaską, to jest życie. To jest życie. Takie mi się nasuwa powie, porównanie. Kiedy zbliżam się do Maryi, kiedy idę drogą maryjną, zbliżam się do niej, przyjmuję ją, ona przekazuje mi te łaski i chcę je porównać do oddechów Jezusowych. Oddech to życie, duch, tchnienie, ruach. Maryja, przekazując mi, bo ma depozyt życia Jezusowego w niej złożony, przekazuje mi życie Jezusa, oddechy Jezusa. A więc jeśli ja żyję z Tobą, mamo, to Ty napełniasz mnie oddechami Jezusowymi, przelewasz to życie we mnie. I podobnie dzieje się z moją wolą. Ten depozyt woli Bożej, to wszystko, co wola Boża zawiera, też mi jest przekazywane przez Ciebie, Maryjo, i przez Luizę. Bo to, co złożyłeś w Tobie, co złożył Pan Bóg w Tobie w dziele odkupienia, to potem znajduje wyraz także w Luizie i w tym nowym darze, który przez nią przekazuje. Wszystko, co dotyczy woli, woli Bożej, przychodzi więc przez Chrystusa, przez Maryję i przez Luizę do nas. I my tą drogą idziemy. Przez Luizę, z, przez Maryję, przez Chrystusa do Ojca. Droga pośredników, boska droga. Droga, którą pokazuje mi Pan. To jest Jego pedagogika. O miłości niepojęta, jak jesteś wielka, jak jesteś uniżająca się, jak jesteś strzegąca swoich dóbr, swoich darów, przekazująca coraz więcej tego życia, tego oddechu życia przez Maryję. O Maryjo, jakże Ci dziękujemy, że dzisiaj przyszłaś do nas, przynieś nam Te kolejne oddechy Jezusowego życia, w którym to życie, błogosławiony owoc Twojego życia przelewasz do nas, rodzisz go w nas. I dzisiaj przynosisz to pod postacią e, zaopiekowania się nami. Dajesz nam takie poczucie, przelewasz w nasze serce doświadczenie, że Pan Bóg jest stróżem, Pan Bóg opiekuje się życiem, które przekazuje, darami, których udziela ludzkiemu sercu, ludzkiej duszy. Każdy dar, który jest przejawem Jego życia, Jego tchnienia, który przez Ciebie, Matko, przychodzi, każdy dar, a więc szczególnie też dar życia woli Bożej, jest w nas strzeżony, jest w nas zaopiekowany. Ty się też tym opiekujesz, jako najczulsza matka, aż Chrystus w pełni się w nas ukształtuje, aż wiara wyda owoc, aż nadzieja osiągnie kres, fin, cel, aż miłość w nas będzie w pełni przemieniającą nasze istnienie, aż my przemienimy się w miłość, aż my upodobnimy się do obrazu Twojego umiłowanego Syna. Opiekujesz się nami, Boże, przez ręce Matki, przez ręce i wstawiennictwo Luizy, przez ręce świętych, przez opiekę Kościoła, przez Ewangelię, przez Słowo, przez Księgę Nieba opiekujesz się nami. Formujesz nas, prowadzisz i kształtujesz. Mamo, pójdźmy dzisiaj z tym darem do każdego człowieka, wszystkich czasów, aby każdy poczuł w sobie dzisiaj, że ma opiekę, że ma kogoś, kto nad nim czuwa, że Ty jesteś tą też, która opiekuje się każdym swoim dzieckiem, każdym dzieckiem ziemi i że Kościół w swoich kapłanach, w swoich sługach, w swoich świętych jest też tym, kto, kto sprawuje pieczę, a więc opiekę, kto duszpasterzuje. Jak potrzebujemy tego słowa. Duszpasterzuje. Nie jesteś sam. Nie jesteś pozbawiony opieki, pomocy, pedagogicznej mądrości, by życie przekazywane w poszczególnych tchnieniach wzrastało w tobie. Odpocznij dzisiaj, poczuj, że kiedy przyjmujesz to z wiarą, nadzieją i miłością, masz opiekuna, masz poręczyciela, masz obrońcę, masz stróża.
Kościół, Maryja, święci, przyjaciele tego samego Ducha. Oto wsparcie, oto opieka, oto pomoc. Jakże Ci dziękujemy, Maryjo, za ten dar, za to światło, za opiekę. I ufamy, że będziesz nas uczyć dalej, także przez Luizę, wzrastania w darze życia wolą Bożą, aby w pełni ona się w nas mogła, mogła ukształtować, aby mogła poruszać nawet naszym sercem, tak jak poruszało to światło Trójcy całym Twoim bytem, całą Twoją strukturą. O jakże Ci dziękujemy, jak jesteś piękna i my chcemy być piękni tym samym pięknem, które nam przynosisz. Amen.